Dzień dobry. Słuchasz podcastu Turkusowe Poranki z Syreną. Podcastu, który otula błękitem. A ja jestem Syreną, która dziś zaprasza Cię do medytacji Biały Kwiat Pokoju. W tej medytacji będziemy medytować pokój. Chciałabym, żebyś dziś wywołała w sobie uczucie głębokiego pokoju, żebyś się z nim scaliła tak, jakbyś ty sama była tym pokojem i żeby on rozlał się na cały świat. Zapraszam Cię do tej medytacji. Usiądź gdzieś wygodnie albo się połóż. Najważniejsze, żeby było Ci wygodnie. Zamknij oczy i przez chwilę skup się na oddechu. Pomyśl, że oddychasz miarowo, spokojnie, a z każdym Twoim oddechem Twoje ciało coraz bardziej się odpręża. Jeśli czujesz gdzieś napięcie, to napnij jeszcze bardziej całe swoje ciało, ze szczególną uwagą na to miejsce, które w Twoim ciele jest napięte najbardziej. I rozluźnij. Jeszcze raz napnij całe ciało i jeszcze raz rozluźnij. Teraz skup uwagę na wnętrzu swojej głowy, gdzieś tak między oczami. Teraz zejdź uwagą troszkę niżej, w kierunku gardła. Jeśli czujesz jakieś blokady, to rozpuść je leciutkim ciepełkiem. Wyobraź sobie, że to ciepło ogrzewa twoje gardło, tak że jest ono mięciutkie. Teraz zejdź uwagą jeszcze niżej, do serca. I tu się zatrzymamy, gdyż uczucie pokoju będziemy wywoływać właśnie w sercu. Oddychaj z intencją, że powietrze, które wypuszczasz, właśnie wychodzi tędy przez serce. Oddychaj miarowo, spokojnie, równym oddechem, wdech i wydech tej samej długości. Żeby Ci pomóc, będę liczyć do 5 na każdy wdech i wydech. Wdech. Raz, 2, 3, 4, 5. Wydech. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech. Raz, 2, 3, 4, 5. Wydech. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech. Wydech.
Wdech, wydech. Wyobraź sobie, że w okolicy Twojego serca wyrasta biały kwiat. Na razie jest małym pączkiem, ale z każdym Twoim oddechem otwiera się jeden płatek. Kwiat się powoli rozchyla. Płatek po płatku. Te białe płatki to są płatki pokoju. I kiedy kwiat jest już całkowicie rozwinięty, jest tak piękny, tak czysty, że promieniuje światłem. Kiedy na niego patrzysz, robi ci się przyjemnie i błogo. Czujesz spokój i miłość płynącą z tego kwiatu. Kwiat pachnie przyjemnym, słodkim zapachem, który również cię uspokaja. Czujesz wewnętrzny pokój, który powoli rozchodzi się po całym twoim ciele, promieniując od serca. Kiedy patrzysz na kwiat, widzisz, jak wychodzi z niego białe, mleczne światło. Przypomina ono mgiełkę. Ta mgiełka zaczyna się rozchodzić dookoła ciebie, otulając cię pokojem. Ta mgiełka światła białego formuje kulę, w której jesteś bezpieczna. Z każdym twoim oddechem z kwiatów wychodzi coraz więcej światła i ta kula rośnie. I powoli zaczyna obejmować coraz większy obszar, już nie tylko ciebie. Ta kwiecista, biała kula pokoju zaczyna okalać twój dom. Zaczyna otulać twoich bliskich, rodzinę, przyjaciół, zwierzęta, rośliny, całą twoją okolicę. Ale na tym nie poprzestaje. Obejmuje całe miasto, województwo, kraj, kontynent, świat. Biała, świetlista kula pokoju otula całą kulę ziemską. Wszystko, co czuje niepokój na tej kuli ziemskiej, nagle się uspokaja. Każda istota jest w zaufaniu. Widzisz, jak w innych ludziach otwierają się w sercu kwiaty i też z nich wypływa światło. Wasze światła łączą się sprawiając, że ta świetlista kula pokoju jest jeszcze piękniejsza i jeszcze spokojniejsza. Czujesz, że w tym wszystkim jest wielka miłość, wielkie pojednanie, że wszystko staje się jednością, wszystko staje się tym mlecznym światłem. I ty też powoli rozpuszczasz swoje ciało i stajesz się tym białym światłem. Zanurz się w tym uczuciu. Poczuj spokój, rozluźnienie, błogość, zaufanie, wszechogarniającą miłość. Wszystko teraz jest jednością. Wszystko jest źródłem. To jest absolutny, wszechogarniający pokój. Kiedy nasycisz się tym uczuciem, powoli wróć do swojego ciała. Połóż rękę na sercu. Poczuj ten kwiat. Podziękuj mu. I pamiętaj, że go zawsze masz w sobie. I kiedy będziesz chciała przywołać w sobie to uczucie jeszcze raz w ciągu dnia lub najbliższych tygodni, połóż rękę na sercu i przypomnij sobie, że tam jest ten kwiat. I pozwól mu się otworzyć i wypuścić odrobinę światła. Jeszcze raz mu podziękuj. I powoli wróć uwagą w górę, poprzez gardło. Idź do głowy. Poczuj, że w twojej głowie w tej chwili jest też to błogie uczucie i jest to białe światło miłości i pokoju. Uśmiechnij się do tego. Powoli otwórz oczy. Rozejrzyj się dookoła. Czy wydaje ci się, jakby lekka mgiełka wciąż unosiła się w powietrzu? Spróbuj zatrzymać w sobie to spokojne uczucie przez resztę dnia, nocy, tygodnia. Wracaj sobie myślami do tego kwitnienia świetlistego pokoju. Dziękuję Ci, że wybrałaś się ze mną w tę podróż medytacyjną i jeżeli Ci się podobała, to poproszę o łapkę w górę albo zasubskrybowanie, jeżeli słuchasz tego w jakiejś aplikacji typu Apple Podcast czy YouTube. A jeżeli uważasz, że znasz kogoś, kto mógłby skorzystać na tej medytacji, to mu podeślij linka. Niech też poczuje ten pokój. Im więcej osób będzie otwierać kwiaty w swoich sercach, tym bardziej nasz świat będzie na tym korzystał. Dlatego będę wdzięczna, jeżeli poślesz to dalej. Ja w tej chwili kończę, zostawiam Cię z tym uczuciem i do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam Cię serdecznie, miej się dobrze. Syrena.